O, dziewczyny montują kosz do koszykówki. An An będzie grała w kosza. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Hej. An An zakupiła sobie piłkę do koszykówki, więc będzie dzisiaj grała w kosza. A ja idę wam, moje drogie i moi drodzy, pokazać, coś się tam dzieje w ogrodzie na ścianie, która kiedyś przeciekała, a już nie przecieka. O! Widzicie? Tutaj jest piłka do kosza. O! A dziewczyny tutaj skręcają. Mhm. A to ulubiona owca An An. Dobra, chodźcie, chodźcie. Nie przeciągam, nie przeciągam. Nie przeciągam. O kurczę, ale fajna pogoda dzisiaj, 20 stopni, ciepełko. Można sobie tutaj w ogrodzie działać. Żona zakupiła widło, łopatę. Gdyby was interesowały takie rolnicze sprzęty, jakie tutaj mamy w Chinach. Można ryć. Jeśli któraś z was by chciała tutaj przyjechać i poryć sobie w ogrodzie, to polecam, polecam. O, ale cytrynka się rozrosła. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No, widzicie? A ja tutaj walczyłem na tej ścianie wczoraj. O, patrzcie. Tak ją zaplajstrowałem. Tak ją tutaj zaplajstrowałem. Więc przeciekała kiedyś, bo balkon przeciekał. No a teraz mam nadzieję, że nie będzie przeciekać. Zrobiłem tutaj raz, dwa, trzy warstwy, trzecią warstwę. Trzecią warstwę tutaj wczoraj położyłem taką cienką, żeby mi nie spękała. Więc widzicie, jest, jest, jest. Będzie taka na szaro zostawiona. Balkon tam przeciekał u góry, to już wiecie. Więc zostanie tutaj taki obraz mistrza. Szary obraz mistrza. No, więc tak. Więc tutaj to mi jeszcze schnie. Widzę, że na razie pęknięć nie ma. Zrobiłem na tyle, co umiałem. Zostawiłem tam u góry ten otwór, gdyby coś przeciekało na balkonie. Znowu, no to będzie się wylewać tutaj, ale już nie będzie przeciekać przez ścianę, bo zaplajstrowałem tutaj. Co mi jeszcze zostało do zrobienia, to dzisiaj muszę posprzątać. Wczoraj już nie posprzątałem, bo mi się nie chciało, więc muszę tutaj wszystko posprzątać, a mianowicie umyć rynnę.
Umyć rynnę z tych resztek tutaj zaprawy. I co? Tutaj muszę poczekać, aż wyschnie, ale dzisiaj planuję trochę ją tutaj podskrobać papierem ściernym, podrównać jakieś większe nierówności, bo zrobię dwie warstwy jeszcze tutaj. Mam taką wodoodporną tą izolację, więc jeszcze ją tutaj pomaluję, ten beton wodoodporną izolacją, żeby mi nie wpłynie taką przeźroczystą, żeby mi tutaj nie wsiąkała w to woda i będzie ok. Będzie ok. Mam nadzieję, że będzie ok i już tutaj nic mi się nie będzie przeciekać. Oczywiście do następnego przecieku, <laughs> ewentualnie gdzieś w przyszłości tutaj. No, także co jeszcze muszę posprzątać? Powyrzucać muszę jakieś gruzy. Posprzątać te wiaderka, znieść do piwnicy. Tu mi jeszcze zostało trochę takiej mikstury tej na zaprawę. Generalnie teraz jak kamień się zrobił. Mam jeszcze drugi worek tej zaprawy. Więc jeden sobie zostawiam i to sobie pół worka sobie zostawiam. To jest taka do mieszania, żeby niby wodoodporna była. Więc został mi jeszcze ten jeden worek i tutaj połowa, więc w przyszłości planuję ten murek tutaj odnowić. Ten murek widzicie, który tutaj jest. <coughs> Tylko musiałbym trochę tutaj odkopać go, a na razie mi się nie chce robić tego, więc na razie zostawiam. Ten murek planowałem odnowić i zrobić go właśnie tak na szaro, w takim samym kolorze. Może kiedyś będę w przyszłości remontował tutaj trawnik, to ten. To takie coś zrobię, ale na razie zostawiam, bo mi się nie chce tego robić. No więc ściana obecnie najbardziej amatorskim sposobem zrobiona, prezentuje się tutaj. Majstry sobie krzyknęły 10 tysięcy, 8 tysięcy juanów, 4000 zł za jakieś tutaj remonty tej ściany. No a ja tutaj parę worków zaprawy, kilka dni pracy, dużo zdrowia i ten. I gotowe. Czy prawie gotowe, czy coś z tego będzie, się okaże. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie jest jak jest, więc tak. Więc taka sytuacja. No i tu muszę jeszcze posprzątać, tu muszę pomyć, tam muszę przestawić Półki tutaj, na jakieś Xinpei ma jakieś warzywa sadzić. Zobaczymy, czy coś urośnie, czy coś nie urośnie. Na razie nic nie rośnie oprócz jackfruitów. A nie, coś rośnie, patrzcie. Jackfruity rosną. Te rosną. Owocki. Liczi tutaj jest. Liczi się rozrasta. Mango też. Guawa jest, coś rośnie. Drzewa owocowe rosną. Cytryna rośnie jeszcze. No, cytrynka tutaj rośnie. Patrzcie, jak się rozbujała. Do słońca ciągnie. Więc drzewa owocowe rosną, ale warzywa nie rosną. Oprócz tych słodkich ziemniaków i czosnku i imbiru. Tutaj słodkie ziemniaki Xinpei kiedyś sadziła. Liście jemy. I imbir kiedyś, kurde, jakie trawy duże. Nigdy tego nie kosiłem, może pasuje pokosić. No i tam jeszcze imbir kiedyś Xinpei sadziła, więc tak. No, a poza tym to żadne warzywa nie rosną. Więc taka sytuacja. No dobra, moje drogie, więc tutaj dzisiaj będę dawał czadu, nie mam dużo, poznosić różne rzeczy, posprzątać trochę i ten. Wywieźć ten gruz na jakiś śmietnik gdzieś, bo tutaj na osiedlu nie mogą, raz mnie ścigali, słuchajcie, jak wyniosłem gruz do tego, położyłem przy kontenerach na śmieci, to mnie tutaj ścigali z kamerą mnie ścigali, dronem. Panie, co to za wyrzucanie gruzu przy kontenerach na śmieci. Musiałem wywieźć w inne miejsce i pozbierać. No, także jak nie można, to nie można. No więc ściana będzie za niedługo prawie gotowa. O! Xinpei dalej tutaj walczy z koszem. How's it going?
Good, I'm waiting for An An this she can install by herself.
O! Mamy teraz zagadkę do rozwiązania, gdzie zawiesić ten kosz, żeby tutaj nie powybijać okien. Może na drzewie. Well, I was thinking about a bamboo stick. Hang the basket to the, assemble the basket to the bamboo stick and just stick it in the grass, like maybe in the middle somewhere or over there, like not very high, so she can throw the ball into the basket and just like this. Or up to you. Or hang it here by the guava tree. Or anywhere, up to you. Dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i gdzie tego kosza powiesimy.
I'm going downstairs to upload some videos. A ja tutaj, czekajcie, wiertarkę, którą miałem do mieszania, muszę sobie znieść do piwnicy.
Waiting.
Jak już wiecie, nie ma to jak mieć tego zaradnego męża Polaka w domu. Hej. Czekajcie. Włożę do mojego pomieszczenia gospodarczego. Już nadchodzę. Nie zostawiam was same. Czekajcie, czekajcie. O, mam taki mały pędzel, ale coś mały. Mam ten. Mam tutaj wiadro bezbarwnej izolacji w płynie. Przeterminowało się już, czy nie? Muszę wykorzystać, żeby mi się nie przeterminowało. No, z 5 do 7 metrów kwadratowych z 1 litra. A mam tutaj 5 litrów, więc wystarczyć mi wystarczy. Nie wiem, jaki termin ważności jest. Nieważne. Zrobię czym mam. Więc myślałem, że mam jakiś większy pędzel, ale mam mały pędzel, więc wałkiem może przelecę. Zobaczymy. Mam dużo wałków, które mi zostały. Zamiast kupować nowy pędzel, to może wałek obetnę na pół, <laughs> żeby był mniejszy i ten. Tu jakiś wałek z farbą oblepiony, jakiś stary, więc tym może zrobię. I tym malutkim pędzelkiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No więc ten, a więc będzie jeszcze trochę pracy. Kamienia tego na ścianę mi trochę zostało. Dla jakichś nieprzewidzianych wypadków sobie zostawiłem. Więc tak. Więc pomału, pomału do przodu i ściana będzie gotowa. Patrzcie, ostatnio tutaj strefa relaksu została zbudowana. Sofa, fotel, stolik, telewizor, PlayStation. Patrzcie, ilu gier się już dorobiłem. Hej. O, różne tutaj gry się dorobiłem. Skupuję jakieś tanie. No, więc skupuję tanie gry, żeby sobie tutaj pograć po kosztach. Jakieś z 2017 i 2020 i 2023 roku w niskich cenach. Nowe gry są bardzo drogie, więc kupuję z drugiej ręki te tańsze, starsze trochę. Dobra, do zobaczenia. To tyle na dzisiaj. Pa, pa, pa. Ja tutaj walczę.